Cześć, jestem Kirat i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Dziś mam dla was moda, a tym modem będzie mod na młot. <laughs> Się zrymowało. No i ja jestem autorem tego moda i jest to pierwszy mod, który zrobiłem w swoim życiu. I jest w sumie fajny według mnie. No to co, lecimy do odcinka. Dobrze, więc ten młot działa na zasadzie trójzębu. Można nim atakować z bliska albo rzucać na odległość. No to co, najpierw zajmiemy się jego statystykami odnośnie ataku na blisko. Zadaje on piętnaście obrażeń. Jest on, jego wytrzymałość to pięćdziesiąt oraz jego szybkość ataku to jeden przecinek sześć. Dobrze, więc teraz przejdziemy do jego statystyk odnośnie ataku na odległość, bo można nim rzucać, więc on zadaje osiem obrażeń i jego wytrzymałość, no to jest jeden, ale chodzi o to głównie, że jak się go rzuci, no to nie mamy go w ekwipunku, tylko trzeba po niego iść. No i on ma też taką fajną rzecz, że tam gdzie się go rzuci, to w to miejsce uderza piorun. I fajna zabawa w sumie. <laughs> A zresztą zaraz zobaczycie. A, no i jeszcze jedno. Żeby go zrobić, potrzebujemy dwóch patyków oraz trzy bloki żelaza. No i w sumie to będzie tyle z takich rzeczy teoretycznych. No to co, lecimy i teraz pokażę wam, jak on działa w praktyce. Dobrze, więc na dziś to będzie tyle. Mam nadzieję, że mod wam się spodobał. Jeżeli chcecie, no to macie link do niego w opisie. Możecie go śmiało pobierać. No to co, ja wam nie zabieram więcej czasu. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!